Dzień po dniu, tydzień po tygodniu, Ukraina stoi w obliczu nieustannych i coraz bardziej intensywnych ataków dronów ze strony Rosji. To wszystko jest częścią planu prezydenta Władimira Putina, aby wyczerpać wroga. Przy pozornie niekończącym się ostrzale brzęczących dronów, które zrzucają ogień na ludzi, budynki oraz pojazdy wojskowe, takie jak czołgi, transportery opancerzone i wozy bojowe. Ale Ukraina właśnie zmieniła zasady gry i doprowadziła Putina do poważnego załamania. W tym procesie stworzyła niesamowicie innowacyjny gumowy pancerz, który może wystarczyć, by od tej pory jej pojazdy wojskowe były w dużym stopniu odporne na drony. Te ekscytujące wieści pochodzą od analityka wywiadu open source Andrzeja Perpetuy. Analitycy jak Andrzej głównie analizują zdjęcia satelitarne, nagrania wojskowe i inne otwarte źródła medialne. Są w stanie odkrywać nowe informacje na temat wojny, często ujawniając przy tym fascynujące fakty. Oglądając rosyjskie nagranie wojskowe przedstawiające atak dronów na ukraiński pojazd wojskowy, najprawdopodobniej amerykańskiego Strykera, Andrzej zauważył coś niezwykłego. Stryker był wyposażony w pancerz kratowy, na którym znajdowała się gruba warstwa gumy, a na niej kolejna warstwa pancerza kratowego. Ta trójwarstwowa osłona okazała się niezwykle skuteczna, zamieniając Strykera, jak to ujął Andrzej, w niepokonany czołg. Według analityków Stryker był w stanie wytrzymać wiele uderzeń dronów, nie odnosząc przy tym nawet najmniejszych uszkodzeń. Po prostu toczył się dalej dzięki swojej ochronnej gumowej powłoce. Andrzej udostępnił zrzut ekranu pojazdu, o którym mowa, wraz z podpisem: Ja byłem zbyt zajęty, żeby o tym mówić ostatnio. Ale pojawiło się rosyjskie wideo atakujące ukraińskiego Strykera, które Ukraina zamieniła w niepokonany czołg. Ten Stryker przechwycił wszystkie drony wysłane przez Rosję, nie odnosząc uszkodzeń. Plan opancerzenia. Wziąć Strykera z dodatkowym pancerzem kratowym na górze. Na pancerz kratowy nakładasz grubą warstwę gumy na całym pojeździe. Cały pojazd jest teraz gumowy. Następnie nałóż pancerz kratowy na gumę. Kolejność: Stryker, krata, guma, krata. Andrzej później przyznał w osobnym poście, że pojazd niekoniecznie musiał być Strykerem, zauważając, że mógł to być zamiast tego radziecki BTR. Może to być wersja dowódcza BTR-a albo coś podobnego. Szczerze mówiąc, to naprawdę nie ma znaczenia, czym to jest, bo ten układ pancerza wytrzymał 8 dronów First Person View z rzędu, bez żadnych uszkodzeń. To coś jeździło po ulicach i przez pola, pochłaniając drony przez cały ranek. Tak czy inaczej, czy to BTR, Stryker, czy nawet coś innego. Najważniejsze jest to, że Ukraina zdołała uczynić pojazd piechoty pozornie niewrażliwym na ataki dronów. To ogromne osiągnięcie w czasie, gdy konflikt jest tak mocno zdominowany przez wojnę dronów.
Na przykład w lipcu odnotowano najwięcej ataków dronów na Ukrainę w historii. Wystrzelono łącznie ponad 6000 dronów. To wzrost o 16% w porównaniu z czerwcem i 14 razy więcej niż w lipcu 2024 roku. To pokazuje, jak bardzo Rosja zaczęła polegać na dronach wraz z postępem wojny. Rosja regularnie wypuszcza setki dronów w ciągu jednego dnia lub nocy, często celując w obiekty cywilne, a nie bazy wojskowe. Na przykład ataki dronów w lipcu spowodowały zniszczenia domów rodzinnych, przedszkola i karetki pogotowia, a dziesiątki cywilów zginęły, a wielu innych zostało rannych. Kraj ten produkuje również rekordową liczbę dronów w swoich ogromnych zakładach, takich jak fabryka dronów Yellow Baga. Tam Kreml zatrudnił nawet nastolatków, niektórych w wieku zaledwie 15 lat, aby osiągnąć swoje cele produkcyjne. Produkują setki dziennie i tysiące miesięcznie, z których wiele trafia bezpośrednio na linię frontu, by być używanymi w atakach na ukraińskie miasta, takie jak Kijów i Chersoń. Nie ma co do tego wątpliwości. Rosja postawiła wszystko na wojnę dronów. Putin i jego kremlowscy poplecznicy wyraźnie uważają, że drony to najlepszy sposób na osiągnięcie jakiegoś rodzaju zwycięstwa. Ponieważ są stosunkowo tanie w produkcji, łatwe w obsłudze i mogą stopniowo osłabiać morale oraz determinację Ukraińców. Drony były również historycznie bardzo skuteczne w eliminowaniu celów o wysokiej wartości, takich jak czołgi i pojazdy wojskowe. To jest coś, co obie strony doskonale rozumieją, ponieważ Ukraina wielokrotnie używała stosunkowo tanich i prostych dronów do niszczenia rosyjskich celów, na przykład warte 100 milionów dolarów stacje radarowe, czołgi podstawowe, bombowce i bojowe wozy piechoty. Rosja również, mimo że ogólnie jest bardziej rozrzutna w użyciu dronów, przeprowadziła wiele udanych ataków na ukraińskie pojazdy. Ale ten nowy gumowy pancerz może okazać się przełomem. Jeśli Ukraina wyposaży swoje pojazdy i czołgi w gumową powłokę ochronną, rosyjskie ataki dronami mogą stracić na znaczeniu. Chociaż jak dotąd udokumentowano skuteczność tylko jednego pojazdu i nie wiadomo, czy wszystkie słabe punkty, takie jak włazy czy czujniki, są chronione. Drony nie będą w stanie przebić się przez gumową barierę, by uderzyć w słabe punkty pojazdu. Pozwala to takim pojazdom jak BMP, Stryker i innym działać na silnie spornych terenach frontowych, bez takiego samego poziomu ryzyka, z jakim musiały się mierzyć w przeszłości. Co więcej, guma nie jest szczególnie drogim materiałem na świecie, więc Ukraina mogłaby łatwo i tanio zdobyć duże ilości gumy, aby zmodernizować swoją flotę pojazdów. Ta innowacyjna gumowa osłona nie jest idealna. Dodanie jakiegokolwiek rodzaju pancerza, czy to kratownic, klatek, kolców czy warstw gumy do czołgu lub pojazdu opancerzonego, zawsze ma ten sam minus. Sprawia, że pojazd staje się cięższy. A z dodatkowym ciężarem na grzbiecie tego typu pojazdy stają się trudniejsze do manewrowania. Jeśli Ukraina zdecyduje się na pokrycie części floty wojskowej gumą, będzie musiała zaakceptować fakt, że dodatkowa ochrona wiąże się z ograniczeniem mobilności.
Jednak wciąż lepiej mieć pojazd, który jest trochę bardziej nieporęczny i masywny. Zdolny wytrzymać poważne uszkodzenia i pozostać w całości, niezniszczony przez jednego drona. Gumowa osłona zwiększa trwałość, przeżywalność i wytrzymałość. Daje to ukraińskim pojazdom znacznie większą szansę na pozostanie nienaruszonymi i zadawanie obrażeń wrogowi, zwłaszcza w rejonach narażonych na ataki dronów. Według Andrzeja to musi być najcięższy pojazd szturmowy, jaki kiedykolwiek uderzył. Ten mały tłuścioch waży pewnie tyle, co cholerny Abrams, ale pożerał drony, jakby nie było jutra. I to wszystko idealnie wpisuje się w ogólną strategię Ukrainy, która skupia się na maksymalnym wykorzystaniu dostępnych zasobów i wyciąganiu jak największej wartości ze swojej broni, obrony i pojazdów. Od początku wojny Ukraina zdawała sobie sprawę, że nie może dorównać Rosji liczebnością. Jej armia nie ma wystarczającej liczby żołnierzy, czołgów, pojazdów opancerzonych, myśliwców, bombowców, okrętów, artylerii czy systemów obrony powietrznej, na które mogłaby liczyć. Jeśli chodzi o ilość, Rosja wygrywa za każdym razem. Ale w wojnie ilość nie gwarantuje sukcesu. Nie zawsze jest tak, że strona z największą armią zawsze wygrywa. Istnieje niezliczona ilość przykładów w historii, gdzie mniejsze siły były po prostu strategicznie lepsze i potrafiły wykorzystać swoje zasoby, aby skutecznie przechytrzyć i pokonać większych przeciwników. I właśnie to chce zrobić Ukraina i to właśnie robi tak dobrze przez ostatnie 3,5 roku. Wykorzystała własne zasoby, a także te hojnie dostarczone przez sojuszników, takich jak Stany Zjednoczone i kraje Unii Europejskiej, z wielkim skutkiem. Traktowała swoją broń i sprzęt wojskowy z należytą troską, robiąc wszystko, by każdy z nich miał znaczenie. Kiedy otrzymuje partię rakiet lub nowe systemy obronne od sojuszników z NATO, na przykład, Ukraina nie wystrzeliwuje ich po prostu wszystkich w stronę Rosji, ani nie rozmieszcza ich w niebezpiecznych miejscach na linii frontu. Czeka na odpowiedni moment, dopracowuje swoją strategię i planuje ruch z wyrachowaną precyzją. Dzięki temu może przeprowadzać imponujące ataki, jak operacja Pajęczyna i inne niesamowite uderzenia, głęboko na terytorium Rosji, atakując wiele cennych celów, by osłabić machinę wojenną Kremla od środka. To całkowite przeciwieństwo Rosji, która przez całą wojnę była znana z notorycznego marnotrawienia swoich zasobów. Na początku konfliktu na przykład Rosja straciła ogromne ilości czołgów i pojazdów opancerzonych z powodu złych decyzji i złego planowania. Regularnie wysyłała czołgi na trudny teren lub prosto w ukraińskie zasadzki, a jej straty szybko rosły. Marnuje również zdecydowaną większość dronów i rakiet wysyłanych na Ukrainę, ponieważ tak wiele z nich jest zestrzeliwanych przez systemy obrony powietrznej i przechwytywacze, które nie są w stanie wyrządzić nawet niewielkich szkód. Rosja i Władimir Putin opierają się tylko na brutalnej sile. Rzuca na Ukrainę wszystko, co ma, próbując przytłoczyć i wywrzeć presję na przeciwniku. Wydaje się, że nie przejmuje się kosztami. Nawet Władimir Putin wydaje się niewzruszony faktem, że w tym konflikcie zginęło lub zostało rannych już ponad milion jego żołnierzy.
To właśnie to marnotrawne, lekkomyślne podejście sprawiło, że Rosja znalazła się być może w najgorszej sytuacji od początku wojny. Jej straty w ludziach gwałtownie rosną, straty w sprzęcie są ogromne, a gospodarka się rozpada. Ukraina tymczasem nie tylko stawia opór, ale także wprowadza innowacje i znajduje sposoby na kontratakowanie planów swojego wroga. W końcu to bardzo dynamiczny konflikt. Z biegiem czasu bardzo się zmienił, przechodząc od tradycyjnej wojny okopowej i ataków z użyciem pojazdów we wczesnych fazach do bardziej futurystycznego starcia dronów i technologii wojny elektronicznej. W ostatnich czasach obie strony musiały się dostosować do tych zmian, a Ukraina poradziła sobie z tym znacznie lepiej niż Rosja. Ukraina konsekwentnie i skutecznie zaskakiwała wroga, łapiąc go nieprzygotowanego w działaniach ofensywnych i defensywnych. Gumowe opancerzenie to najnowszy przykład, który przy odpowiednim wykorzystaniu może przynieść realne korzyści ukraińskiej armii w przyszłości, zwłaszcza w czasie, gdy pojazdy wydają się ponownie wkraczać do walki. Od pewnego czasu Rosja woli trzymać swoje czołgi i pojazdy opancerzone bezpiecznie, głęboko na własnym terytorium, z dala od linii frontu. Wynika to głównie z faktu, że wiele z tych pojazdów uległo zniszczeniu. W pierwszych kilku latach wojny Kreml zdał sobie sprawę, że ponosi nie do utrzymania straty, więc dowódcy zmienili swoje doktryny, trzymając czołgi z tyłu i wysyłając piechotę na terytorium Ukrainy, pieszo lub na pokładzie tanich, prostych cywilnych pojazdów, takich jak motocykle i kłady. Ta strategia miała drobne zalety, ale poważne wady. Z jednej strony chroniło to cenniejsze pojazdy Rosji i dawało im czas na produkcję nowych, a także na wydobycie starych sowieckich jednostek z magazynów. Z drugiej strony narażało to żołnierzy na poważne niebezpieczeństwo. W kilku przypadkach rosyjscy żołnierze byli widziani bez poważnego wsparcia pojazdów, zmuszeni do stawienia czoła ukraińskim pojazdom opancerzonym, takim jak wozy bojowe Bradley. Na przykład ostatnio w Sumach Rosja wydawała się sądzić, że oczyściła teren w pobliżu Kindratiwki po intensywnym bombardowaniu. Rozkazała żołnierzom iść naprzód, ale wkrótce stanęli twarzą w twarz z ukraińskim konwojem pojazdów piechoty i zostali zmuszeni do odwrotu oraz ucieczki z powrotem do swojego kraju. Być może z powodu takich upokarzających strat Kreml ostatnio wydaje się na nowo przepisywać zasady gry. Zaczął wysyłać czołgi i inne pojazdy opancerzone w kluczowe miejsca na linii frontu, na przykład w pobliżu Pokros i Siworska, oba w regionie Doniecka. Na szczęście Ukrainie udało się zniszczyć większość tych pojazdów dzięki połączeniu ukraińskiego sprytnego planowania strategicznego i rosyjskiej rozrzutności. Ale prawdopodobnie pojawi się więcej pojazdów i Ukraina będzie musiała być gotowa.
Może używać dronów, rakiet i innowacyjnej broni, takiej jak artyleryjskie pociski bonusowe, aby utrzymać linię i eliminować duże cele. Ale może też będzie musiała stanąć do bezpośredniej walki z rosyjską stalą, używając własnych pojazdów, takich jak Strykery, Bradley, a nawet czołgi. Cenne ulepszenia, takie jak gumowe opancerzenie, mogą przechylić szalę tych starć na korzyść Ukrainy, dając niezwykle ważną przewagę w nadchodzących atakach i manewrach obronnych. Po drugiej stronie barykady Rosjanie również testują nowe i dość nietypowe metody ochrony swoich pojazdów przed ukraińskimi dronami. Niedawno, 31 lipca, inny analityk wywiadu otwartych źródeł, znany jako specjalny chersoński kot, opublikował zdjęcie tzw. rosyjskiego czołgu potwora żółwia. Czołg wygląda jak coś wyjętego z komiksu, albo jakby pochodził z postapokaliptycznego pustkowia. Jest cały pokryty, od góry do dołu, mieszanką kolczastych igieł, drutu kolczastego, pancerza w formie kraty i blach metalowych. Rosjanie po raz kolejny poszli na całość, najwyraźniej montując na tym czołgu każdy znaleziony kawałek złomu. W desperackiej nadziei na ochronę czołgu przed wysadzeniem przez ukraińskich operatorów dronów. Ale czy to skuteczne? Cóż, technicznie rzecz biorąc, ten pancerz może przynieść pewne korzyści. I to nie pierwszy raz, kiedy Rosja stosuje tego typu taktyki. Rosja zasłynęła z tworzenia tzw. czołgów żółwi, czyli starych czołgów z czasów sowieckich, pokrytych improwizowanym opancerzeniem antydronowym na górze i po bokach. To sprawia, że wyglądają trochę jak żółwie, stąd ta nazwa. Dodatkowy pancerz może skutecznie pochłaniać obrażenia od wybuchów wrogich dronów. Niektóre mogły przetrwać kilka trafień dronami i nadal się poruszać. Ten nowy potworny żółw wynosi to na zupełnie nowy poziom. Kolczaste igły prawdopodobnie mają za zadanie uderzać w drony, które zbliżą się do pojazdu, powodując ich wybuch, zanim faktycznie zetkną się z kadłubem czołgu, co zmniejsza ich siłę rażenia i skuteczność. Teoretycznie pojazdy opancerzone w ten sposób są znacznie bardziej odporne niż ich konwencjonalne odpowiedniki, zdolne wytrzymać wiele trafień dronami bez zniszczenia. Istnieje kilka poważnych problemów, z których pierwszy to wspomniany wcześniej problem z wagą. Czołgi już są niesamowicie ciężkie, a wiele rosyjskich modeli, takich jak T-90M, waży około 46 do 48 ton metrycznych. Te czołgi nie słyną z mobilności. Wiele z nich jest dość niezgrabnych w manewrowaniu, często grzęzną na nierównym terenie, a skręcanie i cofanie zajmuje im dużo czasu. Kiedy dodaje się ogromne ilości dodatkowego metalu na tego typu czołgi, ich problemy z mobilnością jeszcze się pogłębiają. Stają się o wiele trudniejsze w prowadzeniu. To może uczynić je łatwiejszymi celami dla innych rodzajów broni przeciwpancernej, jak miny i wyrzutnie rakiet, których Ukraina ma dużo.
Po drugie, spiki bez wątpienia ten projekt ma problem z widocznością. Przy tych wszystkich kolcach, płytach i innych elementach rozrzuconych po kadłubie czołgu, kierowca niemal na pewno będzie miał trudności z widzeniem otoczenia. Więc nie tylko będą musieli zmagać się z dodatkowym ciężarem, który ich spowalnia podczas próby manewrowania wąskimi drogami lub wjeżdżania do wrogich miast, ale także nie będą w stanie zobaczyć, dokąd jadą, ani jakie zagrożenia mogą czaić się przed nimi. To ponownie sprawia, że te czołgi mają znacznie mniejsze szanse na przetrwanie na spornych terenach frontowych. I wtedy nasuwa się pytanie, jak członkowie załogi czołgu w ogóle mają wchodzić i wychodzić z tego czegoś? Czołgi tego typu zazwyczaj mają trzech członków załogi: dowódcę, kierowcę i strzelca. To są trzy osoby plus ewentualni pasażerowie, którzy musieliby wspiąć się i przecisnąć przez te wszystkie kolce i ostre elementy, żeby wejść do czołgu i zająć swoje miejsca, nie zostając przy tym przebitymi. Wyobraź sobie, co by się stało, gdyby czołg został trafiony i zapłonął. Załoga miałaby kilka sekund na ucieczkę przed spaleniem żywcem, ale musieliby pokonać tor przeszkód, aby wydostać się z pojazdu. W rzeczywistości bardzo podobna sytuacja miała miejsce całkiem niedawno w regionie Doniecka. Na początku lipca rosyjski czołg Jeżozwierz, tak nazwany ze względu na kolczastą osłonę, brał udział w ataku na ukraińskie stanowisko obronne w pobliżu miasta Torek. Ukraina rzuciła na czołg dziesiątki dronów, przez długi czas próbując trafić w jego słaby punkt. Kiedy ukraińskie siły przełamały opór, załogi czołgów i innych pojazdów uczestniczących w ataku miały ogromne trudności z wydostaniem się na zewnątrz. W rzeczywistości ci, którym udało się wydostać z czołgów, stali się łatwym celem dla 28 Brygady Zmechanizowanej Ukrainy, jak podano na oficjalnym koncie tej brygady na Telegramie. Po kilku trafieniach czołgi próbowały rozproszyć się wzdłuż pasów leśnych, aby bezpiecznie wysadzić piechotę wśród zieleni. Rycerze uderzyli silnie, używając bombowców First Person View i dronów z sztuczna inteligencja. W końcu prawie nie było już pasażerów, a uciekinierzy zostali wyeliminowani. Rosyjskie czołgi są już niesławnie nieprzyjemnymi, a nawet niegościnnymi pojazdami dla żołnierzy, którzy muszą w nich służyć. Często są ciasne, z wąskimi i zamkniętymi przedziałami załogi, zmuszając członków załogi do wyginania się w niewygodnych, niekomfortowych pozycjach. Czasami przez wiele godzin bez przerwy, co wszystko odbija się na nastroju, morale i zdolności podejmowania decyzji. Niektóre z tych czołgów narażają załogę na niepotrzebne niebezpieczeństwo za każdym wejściem na pokład. Na przykład T-72 ma jedną z największych wad konstrukcyjnych w historii. Automatyczny ładowacz eliminuje potrzebę obecności ładowniczego w załodze.
Jednak aby działać wydajnie, automatyczny ładowacz musi mieć bezpośredni, łatwy dostęp do amunicji. Dlatego znaczna część amunicji czołgu jest przechowywana bardzo blisko załogi, w tym w przedziale pod wieżą. Ukraińcy muszą tylko wycelować w wieżę. Jednym celnym trafieniem mogą podpalić całą amunicję, wysyłając wieżę w powietrze i wywołując płonące piekło wewnątrz przedziału załogi. A jeśli na pokładzie są jacyś nieszczęśni rosyjscy żołnierze? Czołgi takie jak Tu-72 już teraz zmagają się z trudnymi warunkami i ciągłym ryzykiem okrutnej, płonącej śmierci. Kolce i dodatkowe wyposażenie na górze utrudniają im życie. To prawdopodobnie sprawi, że będą mniej skuteczni na polu bitwy i bardziej podatni na błędy, które mogą drogo kosztować ich stronę podczas kluczowych starć z przeciwnikami. Ukraina tymczasem wybrała znacznie bardziej rozsądne, wyważone podejście. Nie rzuciła się, mówiąc kolokwialnie, na swoje czołgi i nie obwiesiła ich setkami kolców, krat i innych dodatków. Zamiast tego znalazła materiał, który się sprawdza, gumę, i wykorzystała ją z dobrym skutkiem, chroniąc swoje czołgi bez czynienia ich całkowicie nieporęcznymi lub niepotrzebnie niebezpiecznymi dla załogi. To świetny przykład, jak Ukraina kolejny raz adaptuje się do wojny, napędza innowacje mimo przeciwności i wybiera zrównoważone, mądre podejście, podczas gdy Rosja ośmiesza się przesadą i niekompetencją. Jeśli chcecie zobaczyć więcej, jak Rosjanie robią z siebie pośmiewisko, obejrzyjcie nasz najnowszy film, w którym szczegółowo opisujemy, jak siły tego kraju zdołały w tym roku zbombardować same siebie już ponad 100 razy. A jeśli chcecie dowiedzieć się więcej o zadziwiającym duchu ukraińskiej innowacyjności, zobaczcie naszą analizę dziwacznych, ale skutecznych wynalazków pola bitwy z Ukrainy. I na koniec koniecznie zasubskrybujcie nasz zaufany kanał, aby być na bieżąco ze wszystkimi najnowszymi wiadomościami i wydarzeniami z konfliktu ukraińsko-rosyjskiego oraz innych ważnych wydarzeń militarnych na świecie.